No zagrajmy sobie tym Imbue Hunterem. No ja mówię, ja jestem zdania, że to jest rakowy deck, jest to okropny deck pod kątem grania i jeśli, kto, jeśli ktokolwiek myśli, żeby nim grać, to mu odrażam, bo psuje metę Hearthstone'a i tego nie. No ale też nie mogę, nie mogę narzekać i też mnie nie dziwi, że ludzie grają deckami, które po prostu działają i które wygrywają. To jest naturalne. Grałem na Warlocka, w sumie nie grałem na żadnego Warlocka od dawna. Jestem ciekaw, co to będzie za Warlock.
Wszyscy zadrżą!
No dobra.
Niech rozpoczną się łowy.
Nie podoba mi się, że nie mam żadnych rzeczy na stół, ale mam dużo draw. No stawimy to wszystko. W ogóle bardzo mi się podoba art tej karty, ten Redward Papug. Ja w ogóle uważam, że te lokacje, trochę nie pamiętam, który dodatek prowadził lokacje, ale lokacje są strasznie fajnym dodatkiem. No, on będzie w porządku, bo możemy od razu to zagrać. A wolę mieć stronnika niż lokację, która po prostu obniży jego koszt. Co to jest za talia?
No dalej, weź gryza.
Czy to będzie ten pod legendę? Pod Dark Gifty? Odpowiedź to nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wiem jak teraz... Tak, to będzie pod Dark Gifty. Okej. No to to jest talia, która ma, tego, ma tą jedną legendę tego drzewa, który zbiera wszystkie Dark Gifty. I w pewnym momencie macie, ma, macie zabić, uwaga, w jedną turę, bo obecnie tak Hearthstone wygląda.
Już lepiej, prawda?
Bardzo mi się to nie podoba. Mamy, mamy, mamy plusorka. Czyli możemy już zacząć używać Hero Powera. Mamy plusorka, potworka. No dobrze. I w sumie gramy bardzo podobną, ta, podobną talią do tego Warlocka. We dwójkę mamy jednego stronnika, który będzie buffowany i w pewnym momencie ma nas wyjebać butów. Niefajne, niefajne, bardzo. No tak mi się to nie podoba, no. Ta obecna meta. Ja wiem, że o tym dużo mówię, ale no strasznie jestem. Jestem anty ta meta. Przepraszam, ale chyba bardzo mnie to korci. Zróbmy też to w ten sposób. No i on ma już dziesięć damage'a, on jest za cztery. Jeśli teraz to przeżyje, to będzie za, za zero i będzie miał czternaście. On to przeżyje, on to przeżyje. To jest parodia. To jest parodia. O, niech to... O! Jeszcze sobie go skopiujemy. I w następnej turze wygrywamy tą grę. Ten deck nie powinien istnieć. Ten deck nie powinien istnieć.
Hmm. My tego chyba jeszcze nie wygrywamy, my to wygrywamy już. Chwila. Nie, bo śpiewomat umarł, ale to nie ma... A nie, to ma znaczenie? Nie, nie ma znaczenia. No to mam, mamy jego. Powinienem chyba najpierw obniżyć. Tak, bo w sumie po... I tak to jest wygrana, ale powinienem najpierw obniżyć koszt Plusora, a potem... W każdym razie, mimo tego misplayu, no sami widzicie, na czym ten deck polega. Ten deck nie powinien istnieć. Hmm, zagrajmy sobie kilka gier nim faktycznie. A żeby pokazać cały potencjał tego decku, no ale... No nie, nie powinien istnieć ten deck. Denerwuję się, jak go widzę. No ale niestety... Niestety... No ludzie będą tym grać, bo to jest bardzo silne po prostu. I wydaje mi się, że może to są moje płonne nadzieje, ale wydaje mi się, że ten deck może dostać nerfa.
Daj mi siłę. Nikomu nie będę służyć.
Powiem więcej, ten deck powinien dostać nerfa. No ale chuj. No, tylko że boję się, że to znerfi Krusora jakiegokolwiek. Ja uważam, że King Plus, znaczy Plusora, a nie Krusora, ale generalnie uważam, że to jest Zarimi Priest. To jest druga talia, która ma się wywalić w jedną, jedną turę. Jest ekstremalnie głupia. W sensie ona była naprawdę taka... To była talia, którą ja, ja już tak nagrywałem rok temu i ona w tamtym czasie była naprawdę w porządku. Teraz to jest tak głupia talia. Bo teraz ta talia polega na tym, że ta talia teraz opiera się o combo. Wcześniej opierała się stricte o to, o granie smoków i potem zagranie Zarimi, o budowaniu stołu, zagraniu Zarimi, no i zabiciu siebie tym stołem. To było w porządku. Teraz Zarimi Priest polega na tym, że...
Gotowe.
To w ogóle chyba tylko jedna bestia, nie? Plufor. Okej. To jest tak pomyślane, oczywiście. W każdym razie teraz ten deck polega na tym, że jest ta legenda, która... Jest ta legenda, która...
Podążaj za trzepot
Yy, która co? Która mm, obniża koszt, znaczy ustawia koszt wszystkich smoków na jeden. Póki, póki, póki jest w grze. No i to polega na tym, że grasz tego ziomka, grasz dwa smoki za dziesięć, które atakują na koniec stronnika i zadają pozostałe damage w twarz. No grasz wszystkie wielkie smoki, grasz Zarimi, dostajesz turę i z automatu wygrywasz. To jest identyczny deck jak... No niemal identyczna talia jak ta, którą teraz gramy.
Ok? To jest niemal identyczna talia, jaką teraz gramy. I uważam, że to jest absurdalnie głupie. Ja wiem, że ja tu dużo narzekam, ja wiem, że to ja dużo to hejtuję, ale no...
Prawda?
Po prostu no, jako osobie, która grała w Hearthstone'a, no nie liczę ile godzin już. Nawet nie wiem, czy da się to sprawdzić. W Hearthstone chyba nie ma tego licznika. Nie podoba mi się po prostu, w jaką stronę Hearthstone idzie. Najwyżej mi się to nie podoba. I to też nie jest pierwszy raz, kiedy Hearthstone jest w takim momencie, bo Hearthstone w pewnym momencie, to było chyba za czasów Gazetonu. Tak, dobrze mówię? Nawet nie jestem pewien. Nie, Gazeton to jest na pewno Rey Druid. Nie pamiętam, kiedy był Pirate Warrior, ale za czasów, za czasów Pirate Warriora, no to Hearthstone był bardzo, uważam, podobnym momencie jak teraz. Tylko że wtedy po prostu wszystko musiało być jak, jak najszybsze, musiało być samo agro i tak dalej. Teraz są po prostu O T K deki. Ale był, był jeszcze, pamiętam, tylko teraz właśnie nie chcę skłamać, nie pamiętam, kiedy to było, dlatego tak trochę się waham, ale był już okres, że był już okres, że Hearthstone się zrobił na zasadzie full O T K deków.
No podaj łapę. Podaj łapę.
Ja chcę jego po prostu zagrać, żeby już mieć drugiego plusora, w sumie to jest bez sensu, tak realnie. To mądrzej byłoby zagrać to po prostu to. No. Ojeju. No to może być trochę problem, bo dostałem bardzo mało e, kart odnośnie Imbue. No i tutaj ten przeciwnik gra więcej rzeczy niż tam grał. Okej. Mhm. Okej. Okej, to ma większy potencjał. Ja tu jestem w stanie ten, to by było dobre w sumie teraz nawet. Albo to. No muszę to tak zagrać. Muszę to tak zagrać, tylko jaką kolejnością to zrobić? Czy on mnie zabija w następnej turze? Ja nie wiem, czy on zagrał osiem smoków. Bardzo możliwe. Tylko niestety robiłem błąd i tego nie policzyłem. Ale jeśli przeżyjemy tą turę, to nie jestem pewien, że my tego nie wygrywamy. Bo zagramy to, zagramy to, zagramy to, zagramy do dwóch tych plusorków. Na czternaście, na cztery, bo będziemy razem miały trzydzieści dwa. No to tak, to jest win. Jeśli, jeśli on teraz nie zagra Zarimi i mnie nie zabije, to to jest win.
Okej. Znaczy, ale on nie zagra nic poza tym, prawda? Czy on coś zagra? To jest ta karta, o której mówiłem. Nie, nie zagra. No to to jest win chyba. To... Oho, ho, ho, ho. Okay. Gramy to.
Już lepiej, prawda?
Gramy to. Gramy to. Gramy to. Dobrze robię? Chyba tak. Tak, i teraz to. No to jest easy.
Taka potęga.
Nie, ta talia, ta talia jest, przepraszam, ale ona jest do wyjebania w tej gry. Nie, ona nie powinna iść. No mnie nie dziwi, że to jest grane, no. No nie dziwi mnie, bo to jest przepotężne. Ale to jest przepotężne w sposób głupi. Niestety. Bo przeciwnik nie ma żadnej istotnej odpowiedzi na to. Nie jest w stanie nic zrobić. Właściwie jedyny sposób, żeby pokrzyżować plany temu deckowi, to jest yy, zagranie Dirty Rata, czyli tej prowokacji dwa sześć, yy, która wyciąga ci rzeczy z ręki, i liczenie, że to ci wywali plusora. Jeśli nie jest bez tego, nie, nie jest w stanie praktycznie się przed tym obronić. Jedyny sposób, mi się wydaje, żeby, nawet nie wiem, czy teraz jakikolwiek istnieje, ale jedyny sposób, żeby to skontrować, tak na przyszłość, to jest granie bardzo mocnym agro.
Już lepiej, prawda?
Jak będzie bardzo mocne agro, to ten deck może nie mieć czasu na wzmocnienie plusorka na tyle, żeby, żeby stał on się problemem. Niestety. Hmm. No ja tym teraz gram właściwie po to, żeby to wam pokazać i już też tyle, więc to samemu raczej tym deckiem nie będę grał. Mówię raczej, bo może stwierdzę, że, że e tam zagram nim, ale no bo jest silny, tak? To jest, ba to jest bardzo dobry deck do climbowania, więc no siłą rzeczy no nie granie nim byłoby jakby to nie granie nim tylko dlatego, że macie dumę i dlatego, że chcecie mieć honor, no jest głupie. <laughs> No więc mimo, że bym bardzo pochwalał taką postawę, no to uważam, że to byłby trolling po prostu. Mimo wszystko. To chyba nie jest w ogóle deck, który ma najwyższy win rate, bo obecnie jak tam patrzyłem, to najwyższy win rate ma... Yy, najwyższy win rate ma Imbu Druid. To w ogóle jest ciekawe, bo jak grałem tym Imbu Druidem, to nie wydawał mi się jakiś najpotężniejszy. I jak grałem na przykład właśnie na tego Huntera, To... Ojej. A jak grałem na Indiu Huntera, to... Okej, dobra, serce mi stanęło na sekundę, bo nie wiedziałem, co, co, z, te, co z tego wyjdzie. Ja chcę śpiewał po prostu go wzmacniać, tak. Bo ja już, bo ja już daję to plus trzy, plus trzy, czyli on będzie za darmo już w następnej. No tak naprawdę czekamy na kartę, która kopiuje plusorka. I to będzie koniec.
Gdziekolwiek trafimy, zakwitnie tam życie.
O wow! <laughs> Okej. Hmm. Może to nawet przegram. Może to nawet przegram. Ja chcę to zagrać po prostu i ryzykować. Próbuję, próbujemy iść na full YOLO. Bo on ma, on ma czternaście, jeśli jemu zada jakimś cudem damage, jeśli zada jemu jakimś cudem damage, to ma dwadzieścia. I on jest w stanie mieć sześć damage'a potencjalnie.
Jak się do tego zabrać?
Myślę, że jest. I mądrym by było zagrać tylko plusora teraz, ale zaryzykujmy. Zaryzykujmy. Normalnie bym doradzał, żeby tego plusora po prostu...
Gdziekolwiek trafimy, zakwitnie tam życie.
Okej, nie ma. Nie ma, będzie za czternaście w ogóle, nie ma go. Myślałem, że... Myślałem go w akty... Ja dostałem tylko za cztery! Ja... To żaden się, to żaden problem. Ale ja bym wolał jeszcze pod, go podtrzymać trochę. Okej. No to oberwę za dziesięć znowu. I to tyle. To teraz modlimy się, żeby nie miał jak nam zadać dwunastu. Mamy tylko tego plusorka. Jeśli ma Dirty Rata i mi go wysiągnie, to to jest G G. Ale Evil Shaman chyba nie ma Dirty Rata. Jeśli dobrze kojarzę. Może ma, może, może mówię pierdoły, bo nie grałem Evil Shamanem chyba ani razu. Mm, bo uważam, że to jest po prostu bieda, bieda Evil Shaman. Okej, on dostanie, będzie miał dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, to będę musiał go zagrać już teraz, niestety. Ja nie wiem, czy ja jestem w stanie w jakikolwiek... E? Okej, okay, ma to sens. A, proszę, proszę, kop, kopiujący. Może być. Bo to nam daje jeszcze jedną turę, tak realnie. I on będzie miał dwadzieścia cztery. Potrzebowałbym tej karty, która go kopiuje. Jeśli jej nie dostanę, to może być bardzo ciężko. Spoko, żaden problem. Nie powinien mi dwanaście z łapy wywalić. Mówię nie powinien, a nie, żaden tego nie zrobi. Czy to jest G G? To chyba nie jest G G, ale bo zabraknie mi jednego damage'a. Nie, trzech damage'a mi zabraknie. Trudno, ale muszę to teraz zrobić.
No i teraz pytanie, czy ma, ma, jak, ma jakąś prowokację, albo jak go zabić. Ale to możemy przegrać niestety. Przez to, że nie dobraliśmy... Okej, ma żabę. Ma żabę. Nie jestem, ja teraz nie jestem pewien, że ten spell się zadaje za trzy. To jest wart. To jest wart. No ale zagramy go, no. Jeśli nie ma jak go zabić, to <laughs> nie ma jak się przebić, to to wystarczy. Ale to wydaje mi się, że przegramy. Jednej tury zabrakło. Okej. Jednej tury zabrakło, żebyśmy to wygrali. Jestem ciekaw, czy mogą zrobić coś lepiej. Okej. Nie, nie jestem w stanie. <laughs> Pięknie, G G. Jednej tury zabrakło.
Rozej.
<laughs> Ładnie, ładna gra. Szkoda. No w każdym razie no, tak ta talia wygląda, no. A w ogóle czy, te, czy ten quest od Krysiami jest w obecnego obecnego tego eventu, bo jak tak, to to jeszcze Hearthstone'ka nie skończymy. Jeszcze go nie skończymy, musimy odkrywać kartę. Dobra. No to myślę, to pograjmy tym Imbue Hunterem sobie. Będzie więcej, będzie więcej materiału. To na tego. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej w sumie byłoby wziąć Imbue Mage'a. Tak realnie. Bo chciałbym odcinek na YouTube tego zrobić, nie? Skoro już i tak gramy tutaj. Gramy sobie tak po prostu. No w Rivalsy za chwilę pójdziemy. A po Rivalsach myślę nad Skyrimem albo żeby zacząć albo Clair Obscur, albo Spanboba. Jeśli nie Skyrim, of course. Bo na... Okej, czyli plusorka potrzebujemy. A mamy tyle sposobów, żeby zdobyć bestię, że raczej bym się nie bał. Ja myślę, że ja będę go coinował. Gramy w ogóle mirror match prawdopodobnie. I ten mirror match nie polega na tym, kto lepiej gra albo kto lepiej coś robi, tylko na tym, czy kto szybciej dobierze pluszora i tak dalej. To jest zadać trzy obrażeń stronnikowi. Okej, czyli jakbym tego to dobrał tam, to też bym nie, nie dał rady go zabić. Okej, bo byłem ciekaw, czy to jest zadaj trzy obrażeń, czy zadaj trzy obrażeń stronnikowi. Bo gdyby to było zadaj trzy obrażeń, to znaczy, że ta, ta, ta karta też by mogła przesądzić o wyniku. Dobra, zróbmy w ten sposób, się tradujmy, bo mimo wszystko e, to, że ja będę dostawał damage, no w jego stronę to też tak działa. E? U, a ja tego nie gram na przykład. Ja tego na przykład nie gram. Dobrze, nagrajmy to w ten sposób. Nie chcemy tego.
Potrzebujemy kluszorka, po, e, kluszorka. Pluszorka, już mówiłem chyba każdą, każdy wariant. Pluszorka, potworka potrzebujemy. Mamy pluszorka, potworka, miło. Eee, chyba choć śpiewomat zagrać po prostu. Nie, chyba nie. Pobierzmy to. Śpiewomat kolejny. O i nagle nie wiem, co zrobić. <laughs> Myślę, że... Ej, nie wiem, jak to zrobić teraz. Ja no myślę, że tak gramy po prostu. I tyle. I to, i tym nie atakujemy nawet. Tu nie jestem pewien, jak ja to powinienem zagrać tutaj. Bo w teorii mogłem atakować jego raz i po prostu dobić, bym miał kolejnego takiego trzy dwa, no ale to nie miałoby sensu najmniejszego.
Wstrząśnięty czy zmyślany?
Nie wiem, nie wiem, chyba co zrobiłem. W teorii mogę olać w ogóle ten jego stół i po prostu postawić śpiewomat i go ulepszać jak tylko mogę. I liczyć na to, że on mnie za szybko nie zabije. I w sumie tyle, to jest strasznie głupi sposób, ale ten.
Już lepiej, prawda?
Okej, teraz on ma tej pluforka. Ale on ma dopiero teraz pluforka. Dobrze. No i teraz co ja chcę zrobić? Nie, nie, dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. To jest głupie, co ja chcę zrobić. Nie, no to jest bez sensu, co ja chcę zrobić. Nie, to nie jest bez sensu, to jest, znaczy to jest bez sensu. <laughs> Ale podoba mi się ta myśl. I zagram, możemy zagrać jego. No bo on musi mieć czternaście, tak? Bo dwa razy czternaście to dwadzieścia osiem. I w teorii następnej tu... Nie, dwa, dwa, on by miał czternaście. No to jeśli zagramy to, to, ale będzie brakowało mi jednej, jednej many, nie? Chyba, że, chyba, że śpiewomat zostanie. Nie zostanie, dobrze. No czyli gramy, czyli gramy z jedną turą opóźnienia. Ale to w takim razie za dwie tury to wygramy. Chyba, chyba, że on będzie w stanie jakoś to ogarnąć, o jak nie wiem jak. Kurde, pomyślał, pomyślał, pomyślał. Dobra, ja muszę, ja muszę, ja muszę, ja muszę wyczyścić ten stół. Ja muszę wyczyścić ten stół. Ale teraz pytanie, bo nie jestem w stanie, brakuje mi jednej many. Dobrze mówię? No bo jak zrobię to, on będzie miał dwa mniej, czyli on będzie miał jeden. I to jest dwa many. Plus to to jest trzy, no brakuje mi dosłownie jednego. Ale ja w następnej turze przecież będę mógł zabić. Co ja gadam? Czemu, czemu ja teraz ja to muszę robić? Ja nie muszę tego teraz robić. Ja głupi jestem. Ja to tak robię i robię tak. Dobra, i to jest pierwszy. I mam jeszcze drugiego. A on nie ma nic na stole. A on plus orka prawie... O, teraz jest pytanie, ile mu dał damage'a, bo nie spojrzałem. <laughs> Może ma, może ma jak mu zabić. Ale w teorii, w teorii następna tura to już wygrana. W teorii. No ale mimo, mimo że ten deck jest okropny, to on jest fun to play. On jest fun to play. On <laughs> naprawdę jest fun to play. I zły jestem, że on jest fun to play. Ale on też może, on też może mieć tylko... Ile ten plusor ma? He? Co to jest?
O cholera, okej, dobra, G G. Wygraliśmy. <laughs> Okej, nie, nie spodziewałem się innej karty.